Hej, cześć, siemanczko, zdróweczko wam wszystkim, ja jestem Reksiu, a to jest drugi odcinek z Duel of Champions. Tak. Tak, więc <laughs> kurde, zgubiłem wątek, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra, uznajmy, że nic nie chciałem powiedzieć i po prostu przejdźmy do gry. <laughs> Dobra, tak więc ten odcinek nagrywam od razu po poprzednim, więc do żadnych waszych rad, jeżeli jakieś były, się nie mogłem fizycznie, psychicznie jakkolwiek zastosować, bo ich jeszcze nie ma, w filmiku jeszcze nie ma. No, więc wrzucamy, więc nagrywam od razu po poprzednim odcinku ten i gramy. Walcz. Okej, dobra. <clears throat> O ile pamiętacie, w ostatnim odcinku wyszedłem na zero, bo sorki za jakieś skrzypienie, ale to moje krzesło. W ostatnim odcinku wyszedłem na zero. Bo. Pierwszy raz przegrałem, drugi raz wygrałem. Notabene rękę mamy bardzo fajną, ognisty pocisk i... Nie, naprawdę spoko. Dobra. Możemy teraz wystawić dwie i to zrobimy. Dwie jednostki. Siup, siup, siup i zakończymy turę. Ta jednostka jest o tyle fajna, że podczas gdy mój przeciwnik wyrzuca na tą linię, tę linię, w sumie nie wiem, muszę się dowiedzieć, kiedy się mówi tą, a kiedy tę. Kiedy mój przeciwnik wyrzuca na tą, uznajmy, że tą, na tą linię gdzieś, o, burza ognia, bardzo fajna karta, na tą linię gdzieś jakiekolwiek stworzenie, to w tym samym czasie musi też wyrzucić. Nie wiem, czy losowe, czy nie, ale no. Dobra. To ci go spalimy, mi się wydaje. To będzie dobry ruch. Ta. Grosz mi się, grosz. Czy ono miało od początku 18 życia? Chyba tak. Co tam jest napisane? Zniszcz stworzenie, na którym znajduje się licznik. Aha, ale jaki licznik? Jeśli można wiedzieć. Dobra, pyk. Wywalił jaką kartę? Arcylisza! To chyba jednak losową wywala. Bo Arcylisz jest dosyć dobra karta i mało kto by ją chciał wyrzucić. Mamy 3, dlatego w tej rundzie zwiększymy sobie flachę. No, zwiększymy flachę i wystawimy niszczyciela tutaj. I... Ty masz jakiś odwet? Nie. W sumie to bez różnicy jest, czy zaatakujemy, czy nie. Tylko chyba lepiej będzie uciekać. No. Dlatego jest bez różnicy, czy zaatakujemy, czy nie. Bo w momencie, kiedy my go zaatakujemy, zadamy mu 2 punkty obrażeń. Ale gdy w następnej rundzie on by nas zaatakował, to przez swoją umiejętność drenaż życia na poziomie drugim odregenerowałby sobie te 2 punkty zdrowia, które my mu zabraliśmy. Łapiecie, nie? No ja mam nadzieję. Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Co? O Jezus, nie może atakować ani nic z tych rzeczy robić, tak? Ja wiedziałem, że ludzie są podli, ale to bez przesady, nie? Uff. No dobra. Na pewno teraz nie zaatakuję, ponieważ nie opłaca mi się to. W momencie, kiedy ja zaatakuję teraz tym niszczycielem, tą Lamasu, to ona odda mi, ja ją zaatakuję za 4, a ona w odwecie odda mi 2. Więc zostaną mi 2 punkty obrażeń i w następnej rundzie mojego przeciwnika ona mi zada kolejne 2 i ten mój niszczyciel zejdzie. A w takiej sytuacji, gdy to będzie na odwrót, no to gdy na przykład w następnej rundzie Lamasu... Ja tutaj nic nie robię, prawda? I w następnej rundzie Lamasu atakuje mnie. Okej, zadaje mi 2 punkty obrażeń, to mam 2, ale ja w odwecie zadaję jej 3. I z 6 zostaje 3 i w następnej rundzie mogę ją zabić. No dobra, a tutaj wystawię sobie ciach Lilim w tę stronę. I tyle w sumie. Nie mam nic lepszego do roboty. Okej. Spowolnienie. Całkiem, całkiem fajny czar. Całkiem fajny. Może O! I widzicie to... O cholera. Rój insektów. Ja o tym nie pomyślałem, powiem wam. I co to jeszcze było? Co to jeszcze było? Jadowity dotyk jeszcze... Ja pierdzielę. A musi... No. No, to jest właśnie gra z postacią nastawioną na magię. Kuźde. Wszystko wam się wydaje, oho, ale super, oha, huch. A tu, no, się okazuje, że wcale nie jest tak super, jakby się wydawało. No dobra, tak, na pewno sobie zwiększymy flachę. I wystawimy teraz dwie jednostki. Ciebie tutaj i maniaka a, tu. Nie opłaca mi się już jej bronić, bo ona i tak zginie. Tak czy siak. Ponieważ ma nałożoną infekcję, a ta infekcja co turę będzie jej zadawała 1 punkt obrażeń. Tak więc, no, że miała 2, to drzewo życia, drzewo wisielców. Nie cierpię tego. Nie cierpię tej jednostki, bo to jest taki typowy tank, no nie? Rozumiecie? No dobra. Ty definitywnie możesz zaatakować w niego, bo to się tak w sumie nic nie zmieni. Możemy sobie znowu flachę podregenerować. Wystawić kolejną Lilim. A to jest efekt stały, kurde. Ja myślałem, że to zejdzie mu po tej rundzie. Przez przypadek to w sumie wystawiłem. No dobra. I spierdzielimy tobą na górę. Aha. No w sumie mogłem nic nie robić. No dobra.
No troszkę spieprzyłem. Teraz przyznam się. Dobra, wystawię tutaj, zmarnuję tą jednostkę. Ona i tak nie jest jakaś super. Dużo lepszy jest ten uwięziony demon. Bo różnica między nimi jest taka, obydwaj, no powiedzmy, że to są faceci. Obydwaj mają tą umiejętność zasadzki, tylko że uwięziony demon wyrzuca, gdy jakaś karta jest wyrzucana w tej samej linii, co ten uwięziony demon. Co to było? O Jezus. No ja pierdzielę. No dobra, w każdym razie... I to jest długotrwałe, tak? Stałe. Dobra, to w takim razie... Tutaj ją tutaj zostawimy. Nie będziemy nią nic robić. Nie masz szerokiego ataku nawet. Ty za to masz, ale nie opłaca się tobą w ogóle nawet tutaj stać. Więc zejdziemy sobie tobą na dół. Albo nie. No i co ja mam teraz zrobić? <laughs> Mogę jego zaatakować za 0. Nawet zrobię to, bo a co mi tam? Zwiększyć tutaj mogę to. Okej. Mam jeszcze piątkę. To zrobimy w takim razie nic. Nie, nie, ty teraz mi się... Mogę tego wydarzenia użyć, ale w sumie to ono mi się nawet nie opłaci. Za 3 temu zadam... Ech, no dobra, no skoro i tak nie mam nic lepszego <laughs> w głowie do wymyślenia, to nie ma problemu tak w sumie. A nie, to też spieprzyłem po całości. To, co teraz zrobiłem. Totalnie. No bo chcę bronić tą linię, a to nie jest jakaś... Dobra, spierdzieliłem. Stawię tutaj tego piekielnego Cerbera i to w sumie tyle. <clears throat> Coś czuję, że przepieprzę tą rundę. Co prawda, jeżeli chodzi o bohaterów, to wygrywam, ale... No, ale to tyle. <laughs> Mam strasznie mało jednostek na ręce, nie mam jednostek na polu bitwy, mam de facto jednego tanka i jedną jednostkę atakującą. To jest wszystko. Na szczęście mam tą burzę ognia, którą mogę sobie rzucić w każdej chwili. 4 punkty we wskazanym szeregu. Szereg to jest to. Co to jest? Bo <laughs> Jezus, to jest niepowstrzymany upiór, który ma umiejętność bezcielesny. No taką pasywną umiejętność. I w momencie, kiedy na przykład tym Cerberem bym go zaatakował, bo to jest zwyczajny strzelec niemagiczny, to jeżeli bym zaatakował tego niepowstrzymanego upiora, to zadałbym mu, normalnie zadałbym mu 2 obrażenia, ale przez tą umiejętność bezcielesny, która redukuje obrażenia otrzymane od źródeł niemagicznych o połowę, zaokrąglając w dół, no to wtedy zamiast 2 zostanie 1. Rozumiecie, nie? To jest dosyć proste.
Mogę coś teraz zabić? Jezus, nie mam kart. Ja pierdzielę, nie mam kart. Żadnych. Żadnych. <clears throat> To nie jest... Nie jest dobrze. Mogę dołożyć kartę lub zaatakować tym. Ale jak tym zaatakuję, to się w sumie nic nie zmieni. Tak prawdę mówiąc. Chyba wolę dołożyć teraz kartę. Pustoszyciel. O! I to jest jednostka. To zdecydowanie to jest jednostka. Ten pustoszyciel. Nie wiem, gdzie wystawić tego. Co to jest arcylicz. On ma chyba i tak 6 życia. Sobie zregeneruję to. Nie wiem, gdzie wystawić tego pustoszyciela. Szczerze, nie mam pojęcia gdzie. Dobra, romnę go póki co tutaj. I tym magicznym strzelcem zaatakuję sobie... No nie wiem co w sumie. <laughs> Wszystko ma drenaż życia. To ciebie. Jest to strasznie denerwujący ten drenaż życia. <clears throat> W ogóle ogółem nie wiem, czy wy też tak macie, jeżeli gracie Inferno i w ogóle w Duel of Champions, ale Infernem najtrudniej mi się gra przeciwko Necropolis. Nie wiem czemu. O Jezus Maria. Ile on ma jeszcze tych kuźwa pieprzonych czarów na ręce? Ja pierdzielę. Ile on tego gówna jeszcze ma? No do tego mi zniszczy, czyli nie mam żadnych jednostek, tak? Good idea. Zajebiście, kuźwa, zajebiście. Dobra, mogę mu tą linię zniszczyć prawie całą. Ja chyba będę to musiał zrobić. Albo i nie. Teraz nie pozwolę mu atakować. Mogę mu którąś linię zniszczyć. Doszczętnie. Albo tego arcylisza, albo tych tutaj. W sumie ta linia jest groźniejsza. Zdecydowanie. Aczkolwiek mogę im po prostu teraz jeszcze zabronić atakować. I tak zrobię. Wystawię dwie jednostki. Komu? Przeciwko tutaj. Ją wystawię, ponieważ ona ma szeroki atak, czyli będzie atakowało trzy pola sąsiadujące. Czyli w momencie, kiedy zaatakuje tą bestyjkę, to zaatakuje też te. Oraz szaleńca, który również ma szeroki atak, dlatego wystawię go tutaj chyba. Mi się będzie opłacało. Tak. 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 Okej. Czemu nie? O Jezus, kuźwa! Cały czas zapominam, że ten łód szczęścia, który jest tutaj, nie działa zawsze, tylko na początku tury. No to teraz przepieprzyłem totalnie. Zupełnie. Stracę fajne jednostki. Bardzo fajne.
Ja pierdzielę. Spierdzieliłem sprawę teraz totalnie. Bo ja myślałem, że tym ołtarzem cieni można... Byłem przekonany, że nim można, ale jego można rzucić, kiedy się chce. No i znowu nie mam jednostek. <laughs> Zarąbiste karty, powiem wam. Mega. To jest to, to jest to. Dobra. Ech. W tej rundzie mogę nie zagrać nic, albo zabić mu te parę jednostek, to zrobię to w sumie. Dobra. Puszczę ci to tutaj. Jedna mu tylko padła. Teraz mu padnie druga, nie wiem, którą jest lepiej. Czy ty też masz infekcję? Nie masz. Ci zrzucę tego... Ani ci zrzucę ci tego księcia z tronu. No i co? I to jest chyba wszystko. <laughs> On mnie teraz zjedzie za 7. To mi nie zostanie prawie w ogóle życia. Dobra, trudno. Nie, tą walkę kompletnie spieprzyłem, bo źle użyłem tego, źle chciałem użyć tego ołtarzu cieni. Że chciałem dobrze, a źle, no nie wyszło. Nie, chyba jeszcze mnie teraz nie rozwali, bo wystawia jakieś jednostki. Ale prawie, zdecydowanie prawie. I zdecydowanie już szans nie mam. Dwie teleportacje, tak, tak. I co jeszcze jak dostanę? Aha. Dobra, Żeby przedłużyć odcinek. <laughs> Zarzucimy ci tą bestyjkę. Tutaj? Aha, nie, znowu zapomniałem o tym jebanym ołtarzu cieni. Poteleportujemy sobie ją na górę i na dół. Napiszemy mu... O Jezus. No, halo, chcę napisać GG. Albo... Tak. Oraz poddamy się. Nie damy mu tej satysfakcji. 39? Czemu aż tyle? Czemu aż tyle mi zabrało? O Jezus, no dobra. Aha, <laughs> tu muszę nacisnąć walcz. Okej, niech będzie. Może teraz jeszcze level wbijemy przy tej walce. Jeżeli ją wygramy, to raczej na pewno, jeżeli przegramy, to raczej wątpię. No dobrze by było wygrać. Tak mi się wydaje. Co to tak długo wyszukuję? Jak będzie... O, miałem powiedzieć, że jak będzie 30 sekund, to zrobimy to jeszcze raz. Jak najbardziej tak. Ręka jest super. Zwłaszcza, że on zaczyna. Czyli ja wypuszczę teraz dwie karty dwóch maniaków. A on chyba nie ma... Nie, ma jednego. Albo asesyna, albo dwóch maniaków. To wolę dwóch maniaków.
Okej, twój ruch, misiu pysiu. I teraz poleci asasyn. Albo nie asasyn. Albo asasyn. Tak, wykorzystamy go, póki się będzie nim jeszcze opłacało grać. A potem poleci niszczyciel. A. Random Brandon. Okej. Teraz wrzucę. Aha, mogę mu spalić te jednostki? Nie wiem, czy mi się to opłaca. Nie mam żadnej tej... Dobra, nie będę tego w tej rundzie robił. W tej turze. Aczkolwiek nie, mogłem to zrobić. Zamiast... Nie. W sumie nie, <laughs> jestem strasznie zdecydowany czasem. Nie wiem, czy żałować, czy nie. Piszcie mi, tak jak prosiłem już pewnie 15 tysięcy razy, piszcie mi moje błędy, jakie robię w tych... No, jak to się nazywa? Kurde. W komentarzach, o! <laughs> No dobra. Jezus, co zapała, dobra. Miarka się przebrała, misiu pysiu. Nie lubię cię. Zaatakuję cię za dwa. Jak ty jesteś takim chamem, ja też będę takim zwyrodnialcem. Wal się. I co? No i co teraz? No i zwiększymy. Mam wszystko za 3, bardzo ładnie. To jest w sumie dobry deal. Zwiększymy sobie flaszeczkę. Zwyrodnialec zabił mi asasyna. Tak szybko. Jeszcze się z nim nawet dobrze nie zdążyłem zapoznać. Prawdopodobnie gość się zastanawia, co robić, bo ma pewnie miliardy kart, którymi nie może zabić w ciągu 3 sekund. A tego nie robi, bo nie wie jak. Ha, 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 ha. Dobra. Robimy... Nie. Czekaj. Ja mam teraz 4 karty, on ma kart 6, a ja mam 5. Dobra, to tak czy jak mi się opłaca. Zostawimy tutaj niszczyciela oraz przeciwnik wyrzuci dwie karty. Uhuhuhuhuhuhu. Opłacało się. No dobra. To co zrobimy? Nic nie zrobimy. W tej turze. Jeszcze raz zwiększymy flachę. Tak. Na przyszłość. O, a nie. Telefon mi się tak zaświecił bez przyczyny w sumie. Się zastanawiałem. Dlaczego? O, mamy dwa piekielne serbery. To są bardzo fajne jednostki. To, co mnie strasznie denerwuje w Duel of Champions, to to, że gdy klikniemy jednostkę tak, żeby ją obejrzeć, nic się nie dzieje. Znaczy, to mnie nie denerwuje, ale gdy klikniemy ją lewym przyciskiem myszy, tak żeby ją gdzieś wyrzucić, wybrać na dane pole, to przeciwnik ją widzi. Mimo że my jej jeszcze nie wyrzuciliśmy, tylko wybraliśmy, to przeciwnik już ją widzi. I to jest takie trochę głupie. Jezus Maria, co to jest kuźwa znowu?
O Boże, to gówno. To jest tak piekielnie głupie gówno, że aż mnie głowa boli. Teraz mogę wystawić dwie i zrobię to. Zastanawiam się, jakby to rozwiązać. Dwie jednostki mogę wystawić. Mogę wystawić kolejnego niszczyciela na górę i jednego z Cerberów. Za nim. I zastanawiam się, czy... Dobra. Nie poświęcę go. Nie poświęcę go. No to teraz łut szczęścia sobie zwiększymy. 3 na 3 mamy. 3 na 3 na 3. Coś czuję, że tą walkę znowu przegramy. I wrócimy do Elo na poziomie 200. A mieliśmy już 300. Prawie 400 znaczy się. On, jeżeli teraz nie będzie chciał wystawić żadnej karty, to może mnie rąbnąć za 5. Także mi zostanie 7 życia. A to nie jest miła perspektywa. Zwłaszcza, że ja go w następnej turze mogę rąbnąć maksymalnie za 6. Przy czym prawdopodobnie będę go mógł rąbnąć tylko za 4, bo on pewnie sobie przestawi to... No, pokazuję wam teraz palcem. To gówno do góry. Możecie się zastanawiać, jeżeli nie gracie, dlaczego tego nie atakuję. Mianowicie dlatego, że w momencie, kiedy ja tym niszczycielem zniszczę mu... O! Tego się nie spodziewałem, że tak mi zrobi. Ale kurde, dobre ma karty. W sensie miałem bardzo fajne na początek, ale teraz już się nie przydają. Specjalnie, no właśnie, on ma te karty dużo lepsze. Zdecydowanie dużo lepsze. Ja bym na jego... Aha, on jest niezdolny do ataku, no dobra. Nie, bo miałem powiedzieć, że na jego miejscu bym spróbował zaatakować tak, żeby ten oddał w odwecie 3 obrażenia, wtedy ten by wybuchł i by wszystko pięknie, ładnie. Mam 7, to wystawię dwie jednostki. Jakiegoś zapychacza na dół. Tego Cerbera, bo on jest słaby jak barszcz. Tak w sumie. Czy jak tutaj, no nie mogę sobie pozwolić na 6 damage'a. Oraz ciebie, Lilim. Aha, nie mogę ją na górę wystawić, dlatego przeniosę sobie Cerbera tu i wystawię Lilim u góry. No to bo nigdzie nie zaatakuje. Aczkolwiek. Nie. Jakbym miał teleportację, to bym to wtedy zrobił. No to w tej sytuacji gość może mi zniszczyć prawie wszystko, co mam na stole. Nie, nie, nie. W sumie to nie. W sumie to tak naprawdę jedną jednostkę tylko.
No, i to chyba wszystko, co może w tej turze zrobić mi z tym, co mam na stole. Chyba że ma w ręku jakieś potworne karty, to wtedy się boję, że jednak może mi coś zrobić poważnego. Coś, co mi się może nie spodobać. O, dołożył kartę. Ciekaw jestem, co w niej jest. Mam nadzieję, że nie będzie to maraton przegranych, aczkolwiek coś czuję, że jednak <laughs> jednak tak. A, zajebiście, kuźwa, mega. Po prostu, no, ech. A ja bym to zrobił źle. Aha, czekaj, cały... Mam pytanie, cały rząd wraca? We wskazanym rzędzie, okej, dobra. Czy ty masz szeroki atak? Dobra, to teraz zrobimy tak. Ciach ciebie tutaj. Okej. Mięso armatnie. Wystawimy mięso armatnie na dół. Czyli to. Oraz tego piekielnego Cerbera na górę. Czy mogę coś jeszcze zrobić? Mogę dobrać kartę i również to zrobię, żeby wystawić niszczyciela na górę. Prawdopodobnie on mi tam teraz rąbnie kulą ognia i zniszczy wszystko. <laughs> W moich najśmielszych snach wyobrażam sobie, że on teraz nie wystawi nic na ten stół, to wtedy bym go mógł gromnąć za obrażeń 12. A jeżeli by szczęście dopisało, to nawet 16. O, nie ma kart. Misiaczek. Misiaczek kart nie ma. Kompletnie. Chyba. Ewentualnie ma i chce się ze mnie jeszcze bardziej ponagrywać. Wystawić cały stół, zniszczyć mi to i zabić mnie w tej turze. Co niestety możliwe nie jest, ale jednak. Znaczy, nie, jest możliwe. Jakby miał dwóch poszukiwaczy z PAO. Czy nie wystawisz nic? Jaja sobie chyba robisz ze mnie, ziomek. Że nie wystawisz nic na górę. Śmiałem się, gdybym miał same czary po prostu. Jeżeli szczęście mi dopisze i tu pojawi się wydarzenie, które pozwoli mi za 5 punktów, za 5 surowców zwiększyć każdemu z nich obrażenia i odwet o 1, to wtedy mogłem go zabić. No. No ale teraz nie mogę. No cóż, wystawię sobie tam kolejnego piekielnego Cerbera na pewno. To jest pierwsza rzecz, którą zrobię. To chyba wszystko. Co ten typ tak długo wyrabia? Za chwilę mu się czas zacznie kończyć. A ja nie mam o czym gadać. No właśnie, już mu się kończy. Przy okazji naturę jest... Jezus Maria.
<clears throat> Chcesz mnie zniszczyć w tej turze, co, Misiek? I niestety nie mam nic, czym cię mógł zablokować. Mogę cię jebnąć teraz za obrażeń... Czekajcie, dołożymy sobie kartę. Rozpadlina chaosu. Mogę cię rąbnąć, misiek, za obrażeń raz, 2, 3, 4, 10, 12. Za 12 obrażeń cię mogę rąbnąć, tak? Nie, bo jeszcze ten. Za 13. Zostanie ci 2 życia. To jest po prostu kurewsko niesprawiedliwe. 2 życia i ty mnie wtedy zjedziesz za... nie wiem ile. Kurwa. No zabije mnie w następnej turze. Chyba że poświęcę pustoszyciela na dole. Na dole. Chyba będę musiał to zrobić. Albo... Myślę, co by można tu jeszcze ugrać, no ale dobra. Poświęcę... Ale wtedy nie zabiję go, nie uderzę go za 10, za 12. To za mniejszy damage. Dobra, co mi tam? Poświęcę tego pustoszyciela na dole. Jebnę to na górę. Czemu nie mogę tego zrobić? Halo? Czemu nie mogę tego rzucić? Aha, bo mam jeden tylko. No dobra, to za 4, za 2, za 4. Teraz on mnie pierdzielnie za obrażeń. O Jezus Maria, dobra, to on mnie może w tej turze zabić. Wystarczy... No to mnie zabije. Ej! Skąd ci ludzie mają takie fajne karty? I z czemu znowu po minus 30 ileś? Teraz mam pewnie mniej niż 300. No nie, no 300. Ech, no to już mnie zniechęciło do dzisiejszej gry. Dobra. <laughs> Do dalszej dzisiejszej gry. Dobra, wiecie co? To tyle w tym odcinku. Niestety seria porażek totalna. No ale cóż mam... No cóż, no trudno. No i dobra. To wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach, srapkach, o subskrypcjach i tym podobne. No i hej, cześć, papa. Adios, my friend.